Żywa Biblioteka to wyjątkowa inicjatywa, w ramach której mieszkańcy mogą spotkać się z osobami reprezentującymi różne grupy społeczne i wysłuchać ich osobistych historii. Organizatorem spotkań w Puławach jest Spółdzielnia Socjalna Inicjatywa, a kolejne z nich jest planowane już w sobotę, 17 maja. Żywa Biblioteka to projekt, który pozwala uczestnikom na bezpośrednią rozmowę z żywymi książkami, osobami, które doświadczyły trudnych sytuacji życiowych, takich jak bezdomność, utrata bliskiej osoby, choroba czy migracja. Spotkania odbywają się w formie indywidualnych rozmów przy stolikach, gdzie każda osoba ma czas na podzielenie się swoją historią. Celem jest stworzenie przestrzeni do dialogu, zrozumienia i akceptacji dla różnorodności ludzkich doświadczeń.
9 żywych książek pojawi się w sobotniej żywej bibliotece w Młodzieżowym Domu Kultury w Puławach. Będą to takie osoby, które doświadczyły wolontariatu w Puszczy Białowieskiej, czyli nosiły zupę uchodźcom w Puszczy. Będzie osoba z doświadczeniem bezdomności, emerytka, osoba, która mieszka tu w Puławach, ale wyznaje inną niż standardowa wiarę, czy jest protestantem. Tą książkę zatytułowaliśmy Innowierca. Będzie matka, która straciła dziecko. Książka zatytułowana Matka w żałobie. Osoba, która doświadczyła przeszczepu i konsekwencji i medycznych, i niemedycznych z tym związanych. Osoba, która przyjechała do Polski za pracą, czyli imigrant. To będzie książka anglojęzyczna, więc warto znać język, ale zapewniamy także tłumacza, który pomoże w lekturze tej książki. Będzie osoba z dysfunkcją narządu wzroku, osoba ociemniała i wychowawczyni z poprawczaka.
Udział w Żywej Bibliotece to okazja do poznania historii ludzi, których życie różni się od naszego, przełamywania uprzedzeń i stereotypów, a wreszcie do refleksji nad naszym własnym życiem. Kolejna Żywa Biblioteka, jak już wspomnieliśmy, planowana jest w sobotę 17 maja o godzinie 10, w godzinach od 10 do 14, a miejscem spotkania będzie Młodzieżowy Dom Kultury w Puławach.
Za obejrzenie dziękuję najstarszy i najlepszy sklep z dywanami, wykładzinami, zasłonami i tapetami w Puławach.